So we bought this
Kupiliśmy skrzynkę i spadła na nas klątwa. Nie zajmuję się klątwami. Na pewno możesz jakoś pomóc.
I do sense a dark
Wyczuwam złą energię.
That's just Ines.
To Ines.
No.
Od was wszystkich. Jesteśmy przeklęci? Oddaj moją skrzynkę, suko. Znowu. Zostawmy to i skupmy się na nas. Nie mamy czasu. Biją się.
Well, the last
Nie przerabiałam klątwy. Nie mam pojęcia. Jesteś sprytna jak lis. Najsprytniejsza. Serio, zachowujesz się jak zwierzak. Zżerasz problemy.
Looking fine and he said, yeah, I like that.
Zawsze wolałam stawiać na siebie.
This is a group
To grupowa klątwa. Działamy zespołowo.
When your truck this big and your waist this big.
Jeśli nie porozmawia pan z córkami, bez obaw, dostaną solidną reprymendę. Naturalnie.
Have you ever
Słyszałeś o Roller World?
Everybody about to know about it.